Kupiłem takie cudo na giełdzie, dałem patyki prawie dwa. Czerwony bak, dwa skrzydła w rzędzie i jeszcze chromowana stal. Ile wyciąga ze 40, tyle fabryka mogła dać. Jeszcze baba mi się mieści i tak jedziemy kuźwa mać. Przywiozę ci białego misia, a w zębach róże będę miał. Załóż sukienkę krótką dzisiaj, dziewczyno dawaj, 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 dawaj. Wsiadaj stara na komara, chwyć mnie w pasie, nie patrz w tył. Komar fason, stara z klasą, trzymaj mocno z całych sił. Wsiadaj stara na komara, oblecimy całą wieś. Przy niedzieli po kościeli, ale my to mamy gdzieś. Jarmark się odbył na matkę zielną, a my we dwoje po kocich łbach zaiwaniamy z krową cielną, by nowe życie przyjął świat. I chociaż ważył tak z pół metra, to silnik ciągle trzymał się. Zajechał prawie tonę węgla i był na dobre i na złe. Ten biały miś, co ci go dałem, szary troszeczkę już się stał. I wachę litrów 5 nalałem. Dziewczyno, dawaj, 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 dawaj. Wsiadaj stara na komara, chwyć mnie w pasie, nie patrz w tył. Komar fason, stara z klasą, trzymaj mocno z całych sił. Wsiadaj stara na komara, oblecimy całą wieś. Przy niedzieli po kościeli, ale my to mamy gdzieś. I tak minęło lat 30, w stodole stoi dobry złom, a rdza od spodu tak go pieści, pająki oplatają go. Są inne czasy, inni ludzie, tak no i pamięć już nie ta. I nawet psa już nie ma w budzie, tylko alarmy tralala. Po białym misiu nie ma śladu, co przeżył też nie jeden maj. Pamiętam, jak wtedy wołałem, dziewczyno dawaj, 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 dawaj. Wsiadaj stara na komara, chwyć mnie w pasie, nie patrz w tył. Komar fason, stara z klasą, trzymaj mocno z całych sił. Wsiadaj stara na komara, oblecimy całą wieś. Przy niedzieli po kościeli, ale my to mamy gdzieś. Wsiadaj stara na komara, chwyć mnie w pasie, nie patrz w tył. Komar fason, stara z klasą, trzymaj mocno z całych sił. Wsiadaj stara na komara, oblecimy całą wieś. Przy niedzieli po kościeli, ale my to mamy gdzieś, ale my to.